W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
W nocy z środy na czwartek doszło do zabójstwa na osiedlu Jagiellońskim. Ofiarą jest osiemdziesięciosześcioletnia mieszkanka Poznania. Morderca wszedł do domu kobiety przez balkon. Seniorka mieszkała sama. Przestępca zaatakował, bo chciał obrabować mieszkanie kobiety. Poznańscy rektorzy podpisali porozumienie w sprawie projektu PoMost. To pierwszy tego typu projekt w Polsce. Umożliwia on studentom realizację wybranego przedmiotu z wyjątkiem zajęć W F i z języków obcych na innej uczelni w Poznaniu. Wymiana będzie możliwa dla studentów pierwszego i drugiego stopnia studiów, studiów magisterskich, a także dla cudzoziemców. Spektakl Jawnuta z Teatru Wielkiego w Poznaniu w reżyserii Ilarii Lanzino otrzymał prestiżową nominację do International Opera Awards w kategorii Dzieło odkryte na nowo. To nominacja do operowych Oscarów. Stolica Wielkopolski okazała się najlepsza wśród miast powyżej stu tysięcy mieszkańców w kategorii Odpady, gospodarka o obiegu zamkniętym. Nagrodę przyznano za rok dwa tysiące dwudziesty drugi, czyli za okres, kiedy miasto dopiero zaczęło samodzielnie prowadzić gospodarkę odpadami komunalnymi.